Cześć, witajcie. Rozpoczynamy 227 odcinek naszej serii Daily Booster, w której codziennie otwieramy jeden boosterek do Magica, Pokemonów lub YUGIOH! Dziś po raz trzeci w ostatnim czasie zmierzymy się z paczką LED6, a więc Legendary Duelists Magical Hero. I liczę, że wreszcie uda nam się przełamać klątwę Denzela, bo ten film, szczerze mówiąc, już próbuję nagrywać trzeci raz. Już w międzyczasie doszedłem nawet do otwarcia boostera. Jeszcze co prawda kart nie wyjąłem, ale serio, liczę, że tam będzie nawet jak nie holos, to jakikolwiek inny rare. W końcu mamy tutaj kilka w tym secie. No i jeżeli coś fajnego się trafia, przynajmniej nie Performapal Pauper Up, to na pewno porzucimy Yugiego i jego Dark Magiciany gdzieś tam na bok na dłuższy czas, bo jest wiele boosterów, które chcielibyśmy też Wam pokazać, pootwierać z Wami w naszej serii. Więc lecimy sobie z naszą małą pięciokartową paczuszką, a tym bardziej, że zaraz wychodzi LED 7. Znaczy zaraz jak zaraz, albo koniec sierpnia, albo początek września, coś takiego. Z tego co kojarzę, właśnie wychodziły tego typu sety. Dobra, żeby nie przedłużać, bo jak ja się rozgadam, lecimy z paczuchą. No i tak. Otwieramy, otwieramy. O. Tu, hop. I sprawdzamy. Number F0, Utopic Force, Future, Dodo Booster, Gogogo Giant, Axel Synchron, a to oznacza, że będziemy mieli tylko rarkę. Grunt, żeby to nie był spell. Dobrze, jest to potworek, a więc mamy Zubababa Bancho Gaga Coat. No, mamy Dododo, Gogogo, Zubaba Bancho, ale nie mamy przede wszystkim Performapal Pauper Up, a to już czyni tą paczkę ciekawszą od dwóch ostatnich. No i cóż, żeby sprawiedliwości stało się zadość, było 226 i cyk, mamy 227 boosterków w naszej serii. Tak wygląda zawartość, ale agresja naszej dzisiejszej paczuszki. Wszystkie te karty trafiają na nasze Allegro. Link jak zawsze czeka na Ciebie poniżej w opisie tego filmu. Jeśli sam film Ci się spodobał, koniecznie zostaw nam łapkę w górę. Robi to zasięgi, może być też w dół nawet, ale wolimy jednak łapki w górę, więc każda jakakolwiek wasza reakcja, interakcja czy komentarz na pewno podbija nam kanał, podbija nam filmy dla YouTube'a. No i jak zawsze, drogi widzu, dziękujemy Ci za to, że jesteś z nami, że oglądasz nasze filmy, niezależnie od tego, czy jesteś tu pierwszy raz, czy jesteś już dłużej. No w końcu dla Ciebie to robimy. No i cóż, do zobaczenia już jutro w kolejnym Daily Boosterze. Cześć, trzymajcie się!